Cześć, z tej strony Rafał, witajcie na kanale Na Motocyklu. Dzisiaj porozmawiamy o Nexxie X.WED3. Opowiem Wam o tym kasku z perspektywy użytkownika, osoby, która przez ostatni sezon motocyklowy dość intensywnie korzystała z tego kasku. Głównie można powiedzieć, że w terenie, ponieważ i mam za sobą Hard Adventure i wyjazd na Podlasie i również na tutaj spotkaniu RAC w Świętokrzyskim z tego kasku korzystałem. Dość mocno, intensywnie offroadowo, więc nie miało lekko i chcę dzisiaj się skonfrontować, ponieważ wiele już opinii o tym kasku pojawiło się w internecie. Jedne lepsze, drugie gorsze. Natomiast jest kilka rzeczy, z którymi chciałbym się skonfrontować i to zrobię właśnie w dzisiejszym materiale. Także zapraszam serdecznie na opinię użytkownika NEXX X.WED3. A zacznijmy od wielkości skorupy i odwagi tego kasku, bo to są cechy, które są najczęściej krytykowane. Wiele osób podczas przymiarek zauważy, że ta skorupa rzeczywiście jest dość duża. I tutaj przyznaję rację, nie jest to najmniejszy kask. Natomiast druga rzecz odnosi się do wagi. I rzeczywiście tutaj też muszę przyznać, że nie należy on do najlżejszych na rynku. Znajdziecie kaski adventure'owe, które będą miały wagę mniejszą, a również normę ECE 2206, ale nie zawsze o najniższą wagę chodzi. Dlatego, że wbrew pozorom ten kask jest naszpikowany różnymi rozwiązaniami, które wpływają na bezpieczeństwo. Dlaczego ta skorupa jest tak duża? Otóż dlatego, że w środku mamy podwójny EPS, taką nową technologię NEXXa, która znacząco redukuje uderzenia. To spowodowało, że ta skorupa musiała być większa. Wizualnie rzeczywiście ten kask nie należy do najmniejszych, mnie to osobiście nie przeszkadza. Ważne, żebym ja się dobrze czuł w kasku, a niekoniecznie ktoś mówił, że ja źle wyglądam, że mam za duży hełm na sobie. On jest świetnie dopasowany, jeżeli chodzi o wnętrze, natomiast skorupa rzeczywiście trochę odbiega od pewnych takich, nazwijmy to, estetycznych standardów. Kolejna sprawa dotyczy wagi tego kasku. Dużo osób narzeka, że jest on ciężki i fakt, nie należy on do najlżejszych. Znajdziecie lżejsze kaski w stawce kasków adventure'owych obecnych w tym momencie w branży motocyklowej, ale wydaje mi się, że nie zawsze waga najniższa to jest rzecz, która powinna nami kierować i na tym nam najbardziej powinno zależeć. Dlatego, że jest cała jeszcze masa różnych innych rzeczy. Ten kask jest naszpikowany różnymi rozwiązaniami. Mamy tutaj pochłaniacz wibracji, taki dampener od spodu na szczęce w tej wersji karbonowej. Mamy również dampenery po lewej, po prawej stronie. Ten podwójny EPS, no to jest cała masa pewnych takich rozwiązań. Nowy emergency system, czyli system wypinania policzków, który też powoduje, że mamy dodatkowo jeszcze kilka gramów więcej.
Dlatego ten też kask w specyfikacji, w tabeli jest ciężki, ale powiem Wam szczerze, że jest bardzo dobrze wyważony. Używałem go głównie do takiej aktywnej jazdy w terenie, gdzie ta waga rzeczywiście powinna mieć znaczenie i powiem Wam szczerze, że on mi w ogóle nie ciążył, nie przeszkadzał mi. Wolę mieć bezpieczniejszą konstrukcję, a trochę cięższą niż lżejszy kask, ale gdzieś tam w pewnych aspektach mniej bezpieczny. Oczywiście decyzja należy do Was, natomiast przymierzcie ten kask, zobaczcie, jak leży na głowie, jak jest wyważony i podejmijcie decyzję. Wentylacja w X.WED3. W ogóle temat wentylacji to jest taki temat dość delikatny, dlatego że każdy będzie miał trochę inne odczucia. Na innych motocyklach jest inaczej, pozycja na motocyklu, każdy ma inne oczekiwania, wymagania. Z mojej perspektywy mogę Wam powiedzieć, a już trochę tych kasków miałem na głowie, że mnogość wlotów wentylacyjnych i to, jak one są wydajne, to rozprowadzenie tego powietrza w środku jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Do wentylacji nie mogę się doczepić, wszystkie wloty wentylacyjne działają bez zarzutów, nie brakowało mi nigdy powietrza. W offroadzie oczywiście jeździłem z otwartym wizjerem najczęściej, więc tego powietrza miałem stosunkowo więcej. Także wentylacja naprawdę moim zdaniem na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o wizjer i mechanizm wizjera w X.WED3, to przez cały sezon motocyklowy problemów żadnych nie było. Mechanizm wizjera nie wyciera samego wizjera, tych pinów, które są w tym wizjerze. Pomimo tego, że w ciężkich warunkach jeździł, wszystko działa płynnie, tak jak działało do tej pory. Więc muszę Wam powiedzieć, że tutaj pod tym kątem naprawdę jest to dobrze rozwiązane, jest to trwałe rozwiązanie. Natomiast to, co mnie zaskoczyło, to w ogóle ta nowa norma spowodowała, że wizjery są naprawdę dużo bardziej przejrzyste, dużo lepiej się widzi przez nie, ale również ten Pinlock 120 XLT to wielka rewolucja. Dostrzeżecie zmianę, jeżeli porównacie sobie nawet gołym okiem wizjer stary i Pinlocka 120 z nowymi wizjerami i z Pinlockiem 120 XLT. Tutaj w ogóle taka przyjemność patrzenia przez ten nowy wizjer jest zdecydowanie inna i tutaj naprawdę dobra zmiana, w dobrym kierunku to poszło. I jeżeli chodzi o sam wizjer, mechanizm wizjera, nie mogę tutaj narzekać. W X-Wed 2 zdarzały się sytuacje, że ten pinlock ocierał o uszczelkę w górnej części, gdzieś tam się rysował ten pinlock, czy również i wizjer. Tutaj nie ma takiego w ogóle problemu. Przez cały ten sezon motocyklowy nie dostrzegłem takich problemów. No jedynie widać na pinlocku, na wizjerze jakieś tam ślady użytkowania, ale to po jeździe w offroadzie to całkiem normalne. Daszek. Czy on przeszkadza przy wysokich prędkościach autostradowych, to jest 140? No czuć, że jest. Dlatego mamy tutaj opcję ściągnięcia tego daszka na takie przeloty, bo ten kask świetnie się zachowuje jako kask integralny. Mamy bardzo łatwy sposób ściągania tego daszka. Te śruby tutaj są naprawdę tak zaprojektowane, że w rękawicy jesteśmy w stanie nawet odkręcić ten daszek.
Natomiast to, co się zmieniło na pewno w porównaniu z X-Wedem 2, to to, że nie czuć drgań na kasku. A to przez to, że NEXX tutaj pod tymi śrubami zastosował takie pomarańczowe dystanse gumowe, które pochłaniają wibracje i naprawdę nawet w tych wysokich prędkościach jeździ się dość komfortowo. No ale wiadomo, gdyby ktoś miał do przejechania jakieś 400-500 km autostradą, asfaltem ciągle, to zapewne bym sugerował zdjąć i schować ten daszek i wtedy całkiem inna jazda jest. Wnętrze i poduszki policzkowe. W X-Wedzie 2 zdarzały się sytuacje, w których po prostu te poduszki policzkowe wypinały się samoczynnie po jakimś czasie, zużywały się po prostu i to irytowało. W X-Wedzie 3 w mojej ocenie to zostało poprawione. Cały ten system emergency, czyli system awaryjnego wypinania policzków, jest tutaj całkiem inny, przeprojektowany i on powoduje, że nie ma tego problemu wypinania policzków. Natomiast no, ma to swoje zalety i swoje wady, bo przede wszystkim, na co zwracałem uwagę już na samym początku, podejrzewam, że ratownicy medyczni czy osoby udzielające pomocy nie wiedzą do końca, że taki system jest i jak go obsługiwać akurat w tym kasku. No i jeszcze to, że wymaga on naprawdę dużej cierpliwości, jeżeli chodzi o wpięcie tych poduszek policzkowych, ponieważ ustawienie tego mechanizmu, ustawienie tych poduszek policzkowych w odpowiednich miejscach, to wymaga cierpliwości, pewnej wprawy i to na początku może sprawiać dużo problemów, ale później z czasem jest coraz, coraz lepiej. Natomiast wnętrze po tak intensywnym użytkowaniu wygląda naprawdę bardzo dobrze. Nie ma zbyt dużych śladów zużycia, nie odpada, nie wypina się nic, więc tutaj no, pod tym kątem muszę też ocenić akurat ten element na plus. X-WED3 jest przygotowany pod interkom od NEXXa, przystosowany jest tam specjalne miejsce, ale nie trzeba go wykorzystywać. Ja jeżdżę z uniwersalnym interkomem Cardo Pro, więc da się to zamontować, są miejsca na głośniki odpowiednie, nawet na te duże. Natomiast największy problem jest z rozprowadzeniem kabli, bo no tutaj trzeba umieścić tak te przewody, żeby nie przeszkadzały, żeby nigdzie nie gniotły. Wyciszenie. To jest kolejna bardzo delikatna sprawa, ale muszę Wam powiedzieć, że w mojej ocenie NEXX X.WED3 jest naprawdę bardzo dobrze wyciszonym kaskiem, jak na kask z daszkiem. Jedynym tutaj może takim małym problemem jest kurtyna powietrzna, która ma duży wpływ jakby na to, że mamy do czynienia z kaskiem właśnie komfortowym, w miarę cichym. Ta kurtyna powietrzna jest szczelna, natomiast jeżeli chcemy ją wypiąć, no to później może być problem z wpięciem. Ten system wpinania, wypinania jest trochę również uciążliwy. Ja bym to zmienił, bo nie zawsze siada ta kurtyna powietrzna tak jak trzeba na tych zaczepach i lubi się odpinać, więc Tutaj kolejny element, który trochę bym poprawił, jeżeli chodzi o komfort użytkowania. Jeżeli chodzi o blendę przeciwsłoneczną, no to w ogóle nowa norma ECE 2206 spowodowała, że te blendy przeciwsłoneczne są jaśniejsze, więc osłona przed światłem, przed słońcem no jest, powiedziałbym, na dobrym poziomie. Mogłaby być lepsza, no ale norma nie puszcza. Mechanizm blendy, znany jakby z poprzednich modeli, ma pewną słabość. Nie jest to jego wada, może pewna słabość, o której trzeba pamiętać. Mianowicie, jeżeli jeździmy w ciężkim terenie, gdzie jest dużo kurzu, pyłu, piasku, to musimy pamiętać o tym, że przy podniesionym wizjerze to wszystko dostaje się tutaj do mechanizmu właśnie tej blendy. Więc trzeba o mechanizm blendy dbać. Po jeździe w trudnych warunkach trzeba po prostu ten mechanizm czyścić, przedmuchiwać sprężonym powietrzem, kompresorem, smarować tak, żeby ten mechanizm działał płynnie. Jeżeli tego nie zrobimy, może się okazać, że się po prostu zatnie i nie będzie chciała się ta blenda opuścić, dlatego że mechanizm blendy tak naprawdę aktywny jest tylko z jednej strony, z drugiej mamy tylko zawias, więc cała siła idzie na lewą stronę. Więc jeżeli to jest wszystko zatarte, to może być niewystarczająco dużo siły na to, żeby po prostu ta blenda się opuściła, więc trzeba o nią dbać. To jest taka rzecz, o której powinniśmy pamiętać i zwrócić na to uwagę, jeżeli chcemy, żeby ten mechanizm blendy działał bez zarzutów i bez problemów. Ja jestem w ogóle fanem zapięcia podwójnego D w połączeniu z tym magnetycznym zapięciem X-Lock, bo tutaj naprawdę to moim zdaniem jest zdecydowanie duża przewaga nad nawet i klasycznym takim mikrometrycznym zapięciem. Natomiast to, co w X-Wedzie 3 NEXX poprawił, to szerokość i grubość tych pasków od zapięcia. W poprzednich modelach, jak X-Wed 2 czy XWRL, te paski były dość cienkie, lubiły się zawijać, zwijać i to utrudniało trochę zapinanie kasku. Tutaj jak do tej pory nie zauważyłem tego, więc zmienił się ten materiał w mojej ocenie i zmienił się na lepszy. Myślę, że dobrze oceniłbym również samą powierzchnię lakieru tego kasku, dlatego że no kilka razy dostał kamieniem ten kask. Nie widać jakichś dużych odprysków, jakichś zarysowań, także ta jakość też jest na wysokim poziomie, jakość lakieru i trwałość lakieru. Nie żałuję, że przez ten sezon motocyklowy miałem okazję i przyjemność w zasadzie też testowania X-Weda trójki. To jest kask, który sprawdził się, moje oczekiwania spełnił. Ja jeżdżę adventure'owo, ale tak dość trochę offroadowo, staram się unikać tego asfaltu jak tylko mogę, unikać autostrad i przy takim użytkowaniu ten kask to po prostu strzał w dziesiątkę. Także nie bójcie się tej wagi tego kasku, to co najczęściej jest krytykowane i to często przez ludzi, którzy nie jeżdżą w tym kasku, tylko gdzieś tam zauważyli, jaki on jest ciężki, gdzieś w tabeli albo w opisie producenta. Natomiast przymierzcie go, sprawdźcie, jak jest wyważony, jak Wam leży na głowie i myślę, że nie będziecie żałować, jeżeli zdecydujecie się właśnie na ten model.
Dzięki za uwagę, za wysłuchanie do końca mojej opinii. Także jeżeli macie jakieś pytania, to sekcja komentarzy jest dla Was. Pozostaję do Waszej dyspozycji. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!